Że dzisiejsza konferencja EduDialog przyniesie inspirujące spotkania z ciekawymi ludźmi, nie tylko z Republiki Czeskiej, ale z Polski, a że czegoś nowego, kreatywnego się dowiemy. No i mam taką nadzieję, że przełoży się to na nasze dalsze funkcjonowanie w naszych polskojęzycznych szkołach na Zaolziu.
Centrum Pedagogiczne dla Polskiego Szkolnictwa Narodowościowego w Czeskim Cieszynie ma 30 lat i w imieniu gospodarzy i organizatorów witam Państwa jeszcze raz bardzo serdecznie.
Dziś łączymy ludzi zaangażowanych w edukację, w dialog i współpracę. Czeka nas dwudniowa przestrzeń do wymiany myśli i inspiracji.
Konferencję uważam za otwartą.
Slavnostně otevírám tuto konferenci.
Ale z tą tremą to jest różnie. Ja miałem okazję występować przed gronem nauczycielskim na spotkaniu corocznym wśród nauczycieli pierwszy raz w tym roku. Powiem wam, jest to straszne. Dzisiaj jedni ludzie odchodzą, drudzy przychodzą, młodzież dorasta, edukuje się, opuszcza teren, jedzie w inne miejsca, ale są i tacy, którzy wracają tutaj, tu na Śląsk Cieszyński po to, żeby być, kultywować te tradycje, zwyczaje na tej ziemi, na ziemi Śląska Cieszyńskiego.
Nie mam czeskich korzeni, jestem bohemistą z Mazowsza. Ale muszę Państwu zdradzić, że co prawda czystym przypadkiem i właściwie w zasadzie nic więcej z tego nie wynika, ale urodziłem się w Żyrardowie, czyli w mieście rodzinnym Pawła Hulki-Laskowskiego, człowieka niezwykle zasłużonego i dla promowania kultury, literatury czeskiej w Polsce, tłumacza przygód Dobrego Wojaka Szwejka, pierwszego tłumacza tej książki, można powiedzieć, że odkrywcy Szwejka, odkrywcy tej nowej czeskiej literatury w latach 20., 30. Powiedzieć, że dla Czechów ojczyzna to wspólny, zbiorowy rytuał spędzania wolnego czasu. O tym, jak bardzo są przywiązani do swego stylu życia, którego kwintesencją jest powiedzenie to chce klid, w wolnym przekładzie nie pali się, może przekonać się każdy turysta, któremu przyszłoby do głowy, żeby cokolwiek w Czechach załatwić szybko.
30 lat od założenia Centrum Pedagogicznego dla Polskiego Szkolnictwa Narodowościowego w Czeskim Cieszynie jest okazją do spotkania czeskich i polskich nauczycieli na pograniczu. W Czeskim Cieszynie i w Cieszynie odbywa się właśnie konferencja EduDialog, rozpoczynająca dwudniowe edukacyjne inspiracje, poszukiwania, wymianę doświadczeń, swojej wiedzy i kompetencji. Dziś cykl 12 mini lekcji, które przeprowadzą nas przez świat etyki, literatury, matematyki, sztucznej inteligencji, wychowania językowego oczywiście, a to wszystko przy współpracy z 12 ciekawymi postaciami ze świata edukacji. 6 Czechów i 6 Polaków przyjechało do czeskiego Cieszyna na spotkanie EduDialog.
I takie jest chyba wciąż w centralnej Polsce przekonanie, że Czesi są narodem plebejskim. Co jest oczywiście nieprawdą. I bardzo często podkreśla się różnice między Polakami i Czechami, wskazując tak jakby byli antytezą swoją, prawda, że tu są katolicy, a tu są jacyś straszni heretycy, prawda, albo w ogóle ateusze. I bez końca tu jest tradycja szlachecka, tu jest tradycja no właśnie plebejska, czy jakaś egalitarna. Podkreśla się różnice, co moim zdaniem jest zwodnicze, ponieważ to wyobrażenie o Czechach jako narodzie plebejskim jest fałszywe.
Od prvního okamžiku, kdy vstoupí do školy, tak až do 9. třídy stráví ve škole zhruba 8200 hodin. Jsme spočítali s kolegy, když započítáme prázdniny a tak, tak to vychází zhruba na 8200 hodin. A kdo jste rodičové, kteří vychováváte nebo se pokoušíte vychovat své děti? To je skoro ten samý les.
Życzę Marcie Kmeć, dyrektorce Centrum Pedagogicznego i całemu jej wspaniałemu zespołowi, żeby nadal z takim zaangażowaniem dziewczyny robiły swoją pracę. A czego im życzę jeszcze bardziej, żeby te szkoły umiały ocenić, co wszystko dla nich Centrum Pedagogiczne robi przez te wszystkie lata.
Dobrze, dzień dobry. Zuzanna Jastrzębska-Krajewska, znana jako pani Zuzia, doktor nauk społecznych, edukatorka, nauczycielka. Mamy dzisiaj warsztaty, które nazywają się Ruch plus muzyka równa się matematyka. To nie jest przypadek, tak się składa, że napisałam dwie takie publikacje. Trzecia jest w toku, Ruch plus muzyka równa się matematyka. Pokazuję, na tych warsztatach będę pracować z dziećmi i pokazywać, w jaki sposób aktywizować układ nerwowy do tego, żeby dzieci właśnie były gotowe na wysiłek intelektualny.
Dobra, też sobie biorę dwa, a ja sobie wezmę dwa żółte. Słuchajcie, zaczniemy od tego, że sprawdzimy, czy te nasze patyczki. Stoimy tak, żeby was tutaj... Nie róbcie dziury, bo słuchajcie, bo tam podglądają. Tu, tu, tu. Tutaj, tu. O, super! Sprawdzimy najpierw, czy te nasze patyczki potrafią grać najgłośniej na świecie. Cichutko nad głową. Cichutko na dole. Wstańcie, wstańcie, moi drodzy dorośli. Wasze patyczki to będą paluszki i...
Dwa patyczki tańczyć chciały, więc się w parę wnet dobrały.